Siemaneczko, Marcin Trucker z tej strony. Kurde, powiem wam szczerze, że jestem wkurzony na tego D H L-a. Właśnie otrzymałem te dokumenty celne na, na towar, który jedzie ze mną do Rzymu. Załadowałem go. Eee, no ale co z tego, że dostałem, jak dostałem je po dwóch dniach stania tutaj. Na szczęście toaletka była, dostępność, dostęp do toalety i do prysznica miałem. Eee, no, pociąg jedzie. Za chwilę wam wszystko opowiem, dlaczego tak się wydarzyło i tak dalej. No ale masakra, kurde, jestem tak wkurzony tego Schenkera, nie wiem co teraz mi jeszcze D H L powie, bo jak gdyby dwa dni jestem w plecy przez to. No a jednak dwa dni, kurde, to jest dosyć dużo. Że lecimy już do tego Rzymu. No dzisiaj na pewno mi się nie uda dolecieć. I co ciekawe, lecimy przez Szwajcarię. Taką, taką trasę mi wytyczyli dyspozytorzy. Jak dla mnie to nie ma różnicy. Jedynie co, no to mniej kilometrów zrobię. No ale teraz muszę się z nimi dogadać co z tymi dwoma dniami, bo wiecie, no ja za... E, niby dostałem auto na testy. Wszystko pięknie, ładnie, umówiłem się z nimi na, na coś, a tu się okazuje, że no, że nie wychodzi tak, jak ma wychodzić. I dwa dni w plecy miałem zjechać, nie zjadę, musiał zostać troszeczkę dłużej w trasie. Co skutkuje tym, że co skutkuje tym, że niestety, ale Volvo będzie mniej stać. Praktycznie cztery dni, no był weekend, no to tam kierowca powinien zjechać w czwartek. No to czwartek rano, czy tam załóżmy do południa, czwartek, piątek, sobota, niedziela, no i, i jeszcze kwestia teraz, kiedy ja zjadę, to to też, też nie jest powiedziane, że za chwilę znowu coś się wydarzy. No także nie jest za kolorowo, niestety. Ale co odnośnie Manika, to zrobimy sobie takie podsumowanie już na, na bazie D H L-u, jak go będę zdawał.
Bo no zaskakuje mnie z dnia na dzień, naprawdę. Nie mówię, że jest zły, nie mówię też, że jest jakiś super cudowny. Wydaje mi się, że tutaj ma złą dobraną skrzynię, bo przy tym tonażu czterdzieści jeden litrów. Zobaczymy, ile przywieziemy. Może się uda przywieźć poniżej trzydziestu. To byłbym skłonny gdzieś tam może w niego zainwestować. Pod warunkiem, że znalazłby się kierowca odpowiedzialny. Przede wszystkim odpowiedzialny za powierzony sprzęt i tak dalej. No nic, ja lecę dalej. No i zbliżamy się do Bei am Rhein, czyli jednej z głównej e, granicy szwajcarskiej. Trochę żeśmy źle pojechali, ale to nic straconego. Przepuści. My już tutaj jedziemy na tło, żeby zrobić, e, żeby zrobić T jeden. Bieg zrzucimy. Dobra, elegancko. Papiery zrobione, bardzo szybko to poszło. Wskakujemy zaraz do fury. I jak ktoś nie wie, to już mówię, o co chodzi z tymi papierami celnymi. T jeden to jest dokument tranzytowy, który zezwala na przejazd przez Szwajcarię towarem nieoclonym, bo jak wiadomo Szwajcaria, Szwajcaria nie jest w Unii Europejskiej i ten dokument zezwala na przejazd towaru nieoclonego przez, przez Szwajcarię po prostu. I to tam celnik musi zobaczyć, podbić, czasami sprawdzają ciężarówkę, czasami nie. Biorą wyrywkowo po prostu, czy towar jak gdyby zgadza się z, z dokumentami. No, są jeszcze inne dokumenty, yy, T dwa, które jak gdyby to są dokumenty generalnie celne, które, które jadą już do, yy, które jadą już do rozładowcy, ale w Szwajcarii.
I zawsze robimy cło po stronie, e, w kraju załadowcy i w kraju rozładowcy. Tę jedynkę robimy zawsze przy granicy, zależy, ale to wszystko zależy, im mamy umowę i tak dalej, ewentualnie gdzie nas, gdzie nas spedycja wyśle. Bo są różne biura celne i, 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 i mają po prostu podpisywane e, umowy. Tak to wygląda. Mamy godzinę jedenastą dwadzieścia, czas pracy dzisiaj do dwudziestej pierwszej. A ja cały czas czekam za telefonem z D H L-u. To za te dwa dni. Czy coś dostanę więcej kasy, czy coś mi zrabatują, bo dwa dni to jest jednak dużo. Ja im tam napisałem, że po prostu, e, trzysta pięćdziesiąt euro za dzień postoju auta. Zobaczymy, co mi powie-, powiedzą na ten temat, bo generalnie, generalnie mam płacone, e, zawsze do dziesięciu tysięcy kilometrów. Jeżeli auto nie zrobi tyle, to no to mam dopłacone osiemdziesiąt centów, to już mówiłem w pierwszym odcinku. Zachęcam do obejrzenia wszystkich części. Tam się tego dzieje. Ale teraz co? W momencie takim, jak ja mam auto na testach od nich. Teoretycznie dostałem je na testy i nic tam cenowo nie było ugadane. A wiem, że chłopaki mi tam pisali na forum, taki mamy grupę po prostu na Messengerze przewoźników z D H L-a, że, że jednak coś tam, coś tam biorą kasy za to. Także cały czas czekam za telefonem. No ja już dojeżdżam właśnie do Włoch. Także za chwilę będziemy zamykać tę jedynkę. No widzę, że tu już się trochę, trochę ludu zjechało. <laughs> Więc kwestia, czy mi zamkną na bramkach, czy mi zamkną dalej. Pamiętam, jak to już było. Zaraz się zapytamy. I to fajno. Że tam chłopaki już stoją, też czekają za... Chyba coś się z papierami nie zgadzało, skoro tam stoją.
No i mamy zator. Standardowo na bramkach. Gdziekolwiek. Że lewy pas osobówki cały czas idą, ale niektóremu znowu jakiś papier nie gra. Że chyba sobie odstoimy swoje. Niestety. Mamy godzinę piętnastą i jeszcze chłopaki do mnie nie dzwonili. Mam nadzieję, że pod koniec dnia oddzwonią, bo do szesnastej pracują, z tego co wiem. Ludzie, co tam się wydarzyło? Nie chcę tu wychodzić, bo mi zaraz celnicy kurde szczają i jeszcze mandat dostanę. No i czekamy. Dobra, elegancko, także szybkim biegiem do auta, bo nie powinien tu stać. Widzieli mnie z okna, jak parkuję, zaraz dostałem reprymendę celników. No tutaj, tutaj z boku stanąć. Uciekamy, żeby nie mieć problemów. Tu w prawo, a no i witamy w Italii. We Włoszech. Chyba z dokumentami zamknięta. Jest praktycznie szesnasta, także domyślam się, że dzisiaj do mnie nie zadzwonią. Miałem nadzieję, że uda z nimi się dogadać, ale widzę, że olali temat. Dali, że dzisiaj zadzwonią. I zadzwonili. No nic, dobra, my ciśniemy dalej do tego Rzymu. Jeszcze mamy ile? trzy, pięć godzin czasu pracy. My mamy godzinę dwudziestą. Czas pracy do dwudziestej pierwszej, także powoli będziemy szukać tutaj miejsca na, na odpoczynek. Tyle co wjechałem do Toskanii. Także, także zostaje nam na jutro, na jutro zostanie nam jakieś, no, pięć godzin jazdy, żeby dolecieć.
Że liczę, że jeszcze jutro coś załaduję, żeby już nie tracić tego dnia. No i jak nie dzwonili, tak nie dzwonili. Olali temat generalnie. No jestem bardzo mocno wkurzony przez to. Bo tak się nie robi. No zostawili mi, kurde... Zmarnowałem przez nich e, jak gdyby no, no dwa dni. Gdzie mógłbym już, kurde, dzisiaj pomału wracać do Polski. Wrócić z powrotem na swoje Volvo, a tak to, no to jeszcze muszę, kurde, deptać tutaj. I tak miałbym wycieczkę w tydzień. Także chyba, że myślą nad czymś, ale nie wiem nad czym, nad, nad czym tu myśleć. Tym bardziej, że dzisiaj jeszcze nie oddzwonili. Mają u mnie minusa. Ale zjeżdża, zjeżdżać tym buciakiem, bo nie ma czasu. Poszukać miejsca na postój. Eee, i, i, i mają ode mnie minusa za to. Niestety, niestety. A, są bramki. Może jak będzie miejsce na bramkach, to sobie spauzujemy. Na tych bramkach sobie. Ale chyba nie będzie. My lecimy prosto, bo mamy telepasa. Nie ma miejsca. No to musimy lecieć dalej. Roma, o, znaki na Romę widać. To jest dobry znak, że jesteśmy coraz bliżej celu. Ale przydałby się parking, naprawdę. Tu już jest czas na pauzę. A im dalej w las, będzie na pewno mniej miejsc do zaparkowania plus przegięcie tacho, a tego byśmy nie chcieli. Przecież tak mamy o siedem minut przegięcie, przegięte. No ale to już tam się zrobi wydruk i opiszę. Całe Włochy. Mało parkingów, ciasne te parkingi. Później się dziwić, że nie ma kurde miejsca. Nigdzie. Moglibyśmy na tej serwis, serwis, e, miejscu serwisowym stanąć, ale generalnie za to mógłbym dostać mandat. Nie chcę być znowu lżejszy o parę stówek euro.
No nic, dobra, znajdę miejsce, to się odezwę. Na razie, na razie ciśniemy. Dobra, jest miejsce, jest stacja. Jest chyba Agip. O, tu jest miejsce, tu jest miejsce, tu jest miejsce, tu jest moje miejsce. Zaraz blisko stacji. Elegancko. Super. O to chodziło. Prostowani. Pyk. Elegancko, ręczny. Pauza na tacho. Generalnie mam jeszcze zasięgu pięćset osiemdziesiąt kilometrów, także do rozładunku mi starczy i będę wracał z załadunku, jak mi załadują, no to będę musiał będę musiał po prostu zatankować. Światełka. No i nic, no są, widzimy się rano. Tyle. Firanki Lulu. dwudziesta druga dwadzieścia cztery, dziewięć godzin. Yy, no, czyli o ósmej możemy wystartować sobie na spokojnie. Pójdziemy sobie po kawkę i będziemy cisnąć dalej. Liczę, że do dwunastej uda mi się zajechać. Dobra, widzimy się rano. No ja właśnie w Rzymie. Szukam tej, tej firmy, trochę błądzę. Widzicie, rezerwa się już zapaliła. dwa tysiące kilometrów na pełnych zbiornikach, no to nie jest za wiele. Ale te zbiorniki są mniejsze niż mamy we Volvo. No ale zawsze. Dobra, gdzieś tutaj zrzucamy chyba w tej firmie tutaj. Tutaj jest chyba warsztat jakiś. Albo serwis. No chyba tutaj. U P C, no to tu, no to tu, no to tu, no to tu. No to tu. Dobra. Dobra. Ja się tam zrzuciłem na U P C. Eee, nie nagrałem nic z tego względu, że eee, no wyzwali jak nagrywałem. Więc, e, więc nie nagrywałem i zajechałem sobie tutaj na, na G L S. Kazali mi się zadawać na Anglię i o dziwo ładunki są na Anglię, nie wiem dlaczego ja ich nie dostaję. Eee, I mam ładunek na Anglię, ale jedziemy przez Wrocław i we Wrocławiu odstawimy Manika.
Eee, I, i tam już chyba i kierowca poleci na tą Anglię. Także chyba D H L sobie faworyzuje, z tego co widzę, przewoźników i dzielą to na swoje przesyłki i, i, i dla przewoźników. No jakby nie dziwi mnie to, ale jak gdyby rozmowy były na temat, że będę robił kółka na Anglię z powrotem, a się okazuje, że jednak, no, że jednak coś nie pyka. Eee, więc ja już sobie wyjeżdżam z tego G L S-u. Eee, I może uda mi się dodzwonić. Stanę sobie tutaj. Dokręcę sobie pauzę. Może uda mi się... Może uda mi się dodzwonić do chłopaków do, do D H L-a i dowiedzieć się, o co w końcu chodzi z tymi trasami. To jest raz, dwa. Co wymyślili w końcu na to moje postojowe, bo to już mnie denerwuje. Jak mam być szczery. Nic się nie odzywają, myślą, że zapomnę, a jednak jednak ja nie zapominam. Dobra, zobaczymy, jak to wygląda. osiem procent paliwa. Gdzie trzeba zatankować? dwieście pięćdziesiąt kilometrów. No dobra, dwieście pięćdziesiąt kilometrów. Spalanie czterdzieści dwa i cztery. Nie za ciekawe. No dobra, okej. Chwila pauzy i zaraz lecimy dalej. No i dobra, ja już pomału się toczę w stronę Wrocławia. Generalnie, e, tak jak mówiłem wcześniej, że odstawiam to auto do Wrocławia, już dalej poleci sobie e, inny kierowca z tym towarem do, do Anglii. A my sobie zatankujemy, jak już mamy tą okazję. No i zaraz się wkurzę i przy was zadzwonię do D H L. No spokojnie, powinno do Polski starczyć. Resztę niech sobie radzą, niech sobie tankują sami jak chcą. I tyle, ja to nie będę inwestował, kurde, w, w nie swoje auto, jak je oddaję, bo i tak mi pieniędzy później nie zwrócą. Niech sobie tankują. Mam nadzieję, że mi starczy.
Na połowę baku, na ile mi to kilometrów starczy w ogóle. No i chyba do Polski nie starczy tysiąc osiemset dwanaście kilometrów, chociaż może. No zobaczymy. Zobaczymy, a my co? No, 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 no niestety, no mamy godzinę już trzynastą. Sobie delikatnie podciągnę pod ten. Lecimy oczywiście... O, dziękuję bardzo. Lecimy oczywiście przez Austrię i Niemcy. I później odbijamy na Pragę. Normalnie byśmy lecieli z powrotem w stronę Szwajcarii. Na tą Anglię. No, że... Albo nawet przez Francję byśmy sobie śmignęli. Może było bliżej. No i na razie jak jest, lecimy w stronę Wrocławia. Oddać to padło. Czy padło? Padło, nie padło. Kolejny odcinek będzie taki podsumowujący, bo już sobie trasy na Wrocław nie będę nagrywał, tylko zajadę i na D H L, na D H L-u sobie na D H L-u sobie e, zrobimy takie podsumowanie tej wycieczki tym manem. No jak sami widzicie, spalenie jest ogromne, więc, więc, więc to już mówi samo za siebie. No Boże, ten radar to działa, kurde, tak jakby nie chciał, ja go wyłączam. Ech. No nic, wyjadę tylko na jakąś większą autostradę i dzwonimy do D H L. No i dobra, mamy wpół do trzeciej. Powoli sobie lec-, lecę w stronę Florencji i Werony. Mamy czternastą, ruszyliśmy o godzinie ósmej, no to gdzieś tak do dwudziestej trzeciej mamy czas pracy, więc sobie do tej dwudziestej trzeciej polecę. O, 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 musimy przemować. Myślałem, że tu zajmę lewy pas, ale niestety... Niestety, co tu się wydarzyło? Aha, to jest zwężenie do dwóch pasów. Ale niestety, niestety... Zapomniałem, o czym mówiłem. Aha, e, lewy pas, ale tam kurde szedł na tym lewym pasie, że leciałby mi pewnie w tyłek. Eee, no przykra sytuacja z tym D H L-em, bo dział spedycji na razie nie odbiera. Mam nadzieję, że do mnie odzwonią lada, lada chwila. No, o! Dobra, dzwonią. Ojej, halo, halo?
No dzień dobry, panie Marcinie, Andrzej tutaj z logistyki z D H L-u się kłania Wrocław. Chyba pan domyśla się, w jakiej sprawie dzwonię.
Witam, panie Andrzeju, no czekałem za tym telefonem praktycznie od wczoraj, nie dzwoniliście, więc myślałem, że o mnie zapomnieliście.
Nie, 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 zapomnieliśmy to panu. No przykra sprawa z tym Schenkerem wyszła. Dokładnie wiemy, że miał pan zjechać wcześniej, oddać nam tego mana i tak dalej. Jak gdyby my to rozumiemy, że dwa dni pan odstał i, i tak dalej, rozumiemy to i tą sytuację jakoś trzeba rozwiązać. Pan tutaj widzę, że wnioskował o trzysta pięćdziesiąt euro e, za dzień postoju. To jest aktualne?
No tak, no jak najbardziej, no, no wie pan, no ja straciłem dwa dni. Nie zrobiłem kilometrów, nie zrobię tych kilometrów, które chciałem. Chciałem też dokładnie przetestować tego mana sobie i, i, i no nie wyjdzie, no. Tutaj zatankowałem też do niego paliwa, bo nie starczyłoby mi na powrót. Na razie mam tysiąc osiemset kilometrów zasięgu, więc może do Polski starczy, jak nie, to będę musiał się zatankować. No, kilometry słabe, no, no wie pan, no, no to jest... Słabo to wygląda, nie? Generalnie.
Dobrze, więc y, powiem panu wprost, nie będę tutaj owijał y, w bawełnę. Y, niech pan mi powie po pierwsze, czy pan podpisał jakąś umowę najmu na tego mana, czy coś takiego, czy, czy jak to wygląda?
Nie no, ja tam z spedycji po prostu dali mi kluczyki bez żadnej umowy i tak dalej. Z, z, z Maciejem, z dyrektorem rozmawiałem, powiedział, że mam sobie go wziąć i, i przetestować i tyle.
No dobra, bo generalnie jest tak, że my na takie wynajmy i testy e, pobieramy opłatę pięćset euro e, tygodniowo. Mm, czyli u pana wyszło tysiąc euro. Mm, to wpadliśmy tutaj właśnie z, z Maciejem na pomysł, że po prostu tego nie będziemy od pana ściągać. No i, że tak powiem, paliwo, które pan zatankował, no to myślę, że też rzucimy sobie po prostu w koszty, że te kilometry, które pan zrobi, dla nas to po prostu będą czyste kilometry bez żadnych, bez żadnych dodatkowych opłat, nie? Czyste kilometry, opłaty wiadomo bierzemy na siebie, bo to nasze auto. I tyle, nie? No i czy to pana satysfakcjonuje w tym momencie, niech pan powie.
No takiej obrotu sprawy się nie spodziewałem z waszej strony, ale no jak najbardziej, no, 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 no to jest dosyć, no nie powiem, że dużo, bo się kurde roz, e, rozleniwicie mi. No ale myślę, że, że to pokryje, pokryje moje koszty tam i tak dalej, nie?
No to super, jak gdyby my jesteśmy e, zadowoleni z współpracy z panem. Liczymy na to, że pana firma się z naszą firmą rozwinie i, i będziemy działać dalej, nie?
No, na razie też tak myślę, ale jak zjadę, to byśmy musieli porozmawiać też o jakiejś stawce, nie? Bo, bo na razie, że tak powiem, no, albo jakichś konkretnych trasach, żeby to w miarę, no, w miarę wyglądało, nie? Wie pan, o czym mówię.
No próbujemy to jakoś posklejać, bo są ciężkie czasy i tak dalej. Wie pan, o czym mówię, więc, więc myślę, że jak pan zjedzie, myślę, że coś tutaj z, z Maciejem dogramy, nie?
No dobra, no to dziękuję i i widzimy się we Wrocławiu, nie?
Dobra, dzięki panie Marcinie, do usłyszenia, hej.
Do usłyszenia, hej. No i jak sami widzicie, kurde, no, słyszeliście rozmowę. Ja jestem zadowolony. Więc no to cisnę na ten Wrocław, czyste pieniążki wpadną. No i ogień. Ja lecę, także widzimy się w kolejnym odcinku na podsumowanie trasy z Manem. Hej!